Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. tysiąc I B U pod tytułem Kompanio piwowarska, robisz to źle. Nie wiem, czy to mm, zbliżający się y, świąteczny nastrój, peace and love, czy, czy, czy co, ale po prostu przeczytałem artykuł z portalu spożywczego pod tytułem Kompania piwowarska chce sprawić, by sezon piwny trwał cały rok. Pomyślałem, wrzucę to na e, Facebooka, będę toczył bekę po prostu z e, kompanii po raz kolejny, z K P, bo po prostu no to jest, to, oni są tak, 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 pomyślałem sobie, to jest tak rozkoszne, to jest tak rozkoszne, jak oni nic nie kumają, jak oni, jak oni nie rozumieją w ogóle niczego. Ale w którymś momencie, wiecie, to jest taka sytuacja, jak jesteście na imprezie, tak? I jest jakiś koleś, którego nie lubicie, tak? I on się napije i zaczyna robić z siebie idiotę. No to na początku to jest śmieszne, ale w którymś momencie dochodzi do takiego poziomu tej żenady, że zaczyna was to tak żenować, że mimo, że gościa nie trawicie, mimo, że e, normalnie wbilibyście mu szpilę w ten jakimś komentarzem celnym, to po prostu podchodzicie do gościa, bierzecie go pod ramię i mówicie, nie wiesz, chodź, nie, zejdź, zejdź z tego, zejdź z tego, nie, ubierz się, zejdź z tego baru. Bo po prostu jest taka, taka żenada. Taki, takie zażenowanie we mnie to budzi, że po prostu aż, aż, aż jakieś, kurde, nie wiem, współczucie poczułem do tej, do tej, do tej kompanii piwowarskiej, no. Koncern twój wróg, ale po prostu jak ktoś już się tak kompromituje, to, to aż mnie, kurde, po prostu coś, coś tu, kurwa, w dołku ściska, no. Ja wiem, że to w kompanii oglądają, yy, oglądają w marketingu, oglądają ten, yy, nawet kiedyś mnie pozdrawiał, yy, prawda, rzecznik K P, yy, Paweł Kwiatkowski. No, no bo to, to jest po prostu poziom żenady jest po prostu taki, że to jest dramat, to jest dramat. Słuchajcie, co jest w tym artykule, który mnie tak zbulwersował? No jest to artykuł, jak sądzę, powstały na podstawie jakiejś notki prasowej, którą porozsyłali do tych różnych tych. No i zaczynamy tak. Kompania piwowarska w każdym sezonie oferuje różny wybór piw na dany sezon, zachęcając, no już nie wiem w ogóle kto to pisał, bo to nie po polsku, zachęcając Polaków do sięgania po ten trunek przez okrągły rok. Chce w ten sposób sprawić, by sezon piwny trwał całe dwanaście miesięcy. Polacy w sezonie jesienno-zimowym chętniej wybierają inne piwa niż zimne i orzeźwiające w sezonie letnim. Następnie jest, prawda, e, chwalenie się, jakie to sukcesy były w lecie. Na letnie upały nasi browarnicy szykują zwykle orzeźwiające trunki, często z dodatkiem soków owocowych i cytrusowych lemoniad. Piwa takie jak Tyskie Radler, Red Gruszka i Chili czy Lech Ice Diesel przypadają do gustu piwoszy właśnie dlatego, że idealnie sprawdzają się w le- na letnie dni, mówi Joanna Kwiatkowska, odpowiedzialna za kontakt z mediami w kompanii piwowarskiej. Ale zimą chcemy się rozgrzać. Potrzebujemy zdecydowanych smaków z wyraźnym początkiem, rozwinięciem i zakończeniem. Piwa zimowe, podobnie jak jesienne, powinny mieć wyższą zawartość alkoholu i ekstraktu oraz bogatszy bukiet. Takie zapachy jak karmelowy, biszkoptowy, suszonych owoców czy piernika sprawiają, że o tej porze roku te właśnie piwa są najbardziej pożądane, mówi Maciej Hołdrych, piwoznawca. No i teraz co do tej notki prasowej, co kompania proponuje na ten okres zimowy, żeby Polacy pili cały rok, nie tylko latem, żeby naprawdę piernikowe, yy, prawda, biszkoptowe, karmelowe, suszone owoce, co proponuje? Kompania piwowarska szykuje się do świąt i ocenia, że zima i zbliżający się świąteczny czas to moment, gdy doskonale sprawdzi się na przykład książęce burgundowe trzy słody z owocami dzikiej róży. Piwo, które miało premierę albo rok, albo dwa lata temu. Staroć. To też okazja do różnych odmian grzańców. Wystarczy szczypta cynamonu, kilka goździków, miód i plaster pomarańczy, aby z jasnego, pełnego lagera stworzyć wyjątkowego, sezonowego grzańca. Browary często w tym czasie tworzą tak zwane piwa świąteczne, pachnące śliwkami, piernikiem, cynamonem, pomarańczami, mówi Julita Guść-Kowalska, która jest piwnym ekspertem i degustatorem i jeszcze gdzieś tu widziałem, że jest też chyba Serwezario. Tak, Serwezario, Julita, pani Julita mm, Guść-Kowalska, Serwezario. Więc pytanie jest, to dlaczego w kompanii piwowarskiej nie uwarzyliście piwa świątecznego pachnącego śliwkami, piernikiem, cynamonem, pomarańczami? Tylko serwujecie odgrzewany kotlet? Słuchajcie, generalnie mówię, koncern twój wróg, tak? Mój wróg, wasz wróg. Yy, ale ja jednak bym wolał, żeby główny koncern w naszym kraju miał też w ofercie jakieś piwa, które e, można wypić, jak się jest, nie wiem, w Warsie, w restauracji, gdzie jest tylko piwo z tego browaru i tak dalej, i tak dalej. Kompania piwowarska, naprawdę szukam, szukam w głowie, no szukam, ma jedno, jedno piwo, które można wypić, które ja mogę osobiście, ja mówię, że, bo to nie jest prawda obiektywna, objawiona, które ja mogę wypić bez obrzydzenia. I tym piwem jest e, Książęce Ciemne Łagodne. Wiecie, kiedy to piwo się pojawiło na rynku? W dwa tysiące dwunastym roku. Trzy lata temu. Od tego czasu polskie browary, głównie rzemieślnicze, wypuściły na rynek pewnie z dwa tysiące nowych piw. Kompania piwowarska wypuściła e, Tyskie Radler, Lech Diesel e, i Reca z gruszką i chili. Nic, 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 nic. Dlaczego Inne koncerny, które po pierwsze mają to, to, to piwo ich podstawowe, no weźmy takiego Guinnessa. Oczywiście Guinness jest takim wyjątkowym przy, przykładem, ale weźmy Guinnessa. Mają swojego Guinnessa, Guinness się sprzedaje, ale kombinują, tak? Wypuszczają e, mocniejszą wersję, wypuszczają jakąś recepturę starszą ten, wypuszczają e, chmielone amerykańskim chmielem, wypuszczają czerwone jakieś ten, no naprawdę coś tam się dzieje. Dlaczego kompania piwowarska nie wypuści porteru bałtyckiego? Wszyscy kurczę warzą portery bałtyckie, browary, restauracje. Dobra, okej, może tak pomyśleli. Wszyscy już warzą portery bałtyckie, ale wy powinniście mieć porter bałtycki. To piwowarski skarb Polski. Czym mogłaby się kompania piwowarska pochwalić, gdyby na przykład chciała pojechać na jakąś konferencję e, browarniczą i chciałaby pokazać naprawdę, tu mamy takie naprawdę piwo naprawdę z górnej półki. Może generalnie na co dzień warzymy shit, no ale wiadomo, klient tego oczekuje, ale tu mamy, prawda, perełkę. Dlaczego SABMiller w Czechach może mieć piwo pod tytułem Master, które jest tak, no nie jest to szał, no ale powiedzmy, jest to i tak sto tysięcy razy ciekawsze niż to, co prezentuje kompania piwowarska w Polsce. Dlaczego nie uwarzycie koźlaka? Dlaczego nie uwarzycie tego cholernego piwa świątecznego? Dlaczego nie yy, eksplorujecie, no, no kurde, tych możliwości jest, jest multum, multum. Nawet, nawet jeżeli się boją tak strasznie tego innego szczepu drożdży, czyli górnej fermentacji, że tylko lager, ale lagerów też można zrobić naprawdę multum yy, pomysłów jest. Niemcy, niemieckie koncerny, jakiś Kostricer wypuszcza Pale Ale'a, wypuszcza Witbira, a ci kurcze wypuszczając przed dwóch lat reanimują książęce burgundowe trzy słody. Przecież to jest śmiech. Nie, to nie jest śmiech. To jest po prostu, już po prostu, no zażenowanie. To budzi moje zażenowanie. I teraz słuchajcie, bo to nie wszystko. Co jeszcze e, e, w tym sezonie świątecznym nam kompania piwowarska zaproponuje? Zmiany w ofertach piw na dany sezon widać też na sklepowych półkach. Pojawiają się limitowane edycje świąteczne. Czy to oznacza jakieś świąteczne piwo, krótką serię, tylko e, dostępne przez miesiąc jeden w roku, e, prawda, e, świąteczny nastrój, ding, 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 jingle bells? Otóż w tym roku Tyskie Gronie powraca z, etyki- powraca z etykietami, za sprawą których zabawą okaże się składanie życzeń. Lech Premium po raz kolejny, po raz kolejny zaprezentował specjalne tematyczne opakowanie. Wiecie, że taka puszka jest i że tam tak jakby mu się polarek rozpina. A, ale śmieszne. A holenderski Grolsch w nawiązaniu do, do spotkań w gronie najbliższych dostępny będzie w większych półtora litrowych butelkach. Ojejku, jejku, no już bo widzę te tłumy na piwoszy, które się przepychają, żeby dostać półtora litrowego Grolscha. Czy wy się przenieśliście, nie wiem, Back to the Future to do, kurde, dziewięćdziesiątego czwartego roku, do dziewięćdziesiątego ósmego? Półtora litrowy Grolsch ma kogoś wzruszyć? Który pewnie jeszcze wyjdzie drogo jak cholera?
No, przecież miałem kontakt z ludźmi z K P. To nie jest tak, że tam pracują sami debile albo ludzie, którzy w ogóle nic nie wiedzą o piwie. No tak nie jest. Yy, współpracują z Maciejem Hołdrychem, piwoznawcą, który no zna się na piwie. No kurde, żeby nie można było wymyślić jakiejś oferty na sezon zimowy, tylko odgrzewać yy, yy, i to, żeby to książęce burgundowe czy słody to był jakiś hit. No a to, to jest... No, no to jest, to jest dramat dla mnie. No to jest, to jest... Naprawdę, ja... Porter to jest, to jest minimum, tak? Yy, Koźlak... Yy, dlaczego Koźlaka nie wypuścić? No ale można iść dalej. No przecież można wypuścić jakieś ciemne, inne piwo niż, niż ten cholerny, te, te, te książęce ciemne, łagodne sprzed trzech lat. Przecież można wypuścić piwa, nie wiem, z kawą, z, ze słodami czekoladowymi, podkreślić. No, no, możliwości jest tyle. Ja wbrew pozorom, znaczy wbrew temu, co niektórzy mówią, nie obawiam się, że koncerny przyjdą i zjedzą kraft, bo nie zjedzą, bo, bo na to są... Yy, znaczy, bo to jest, to już za duża dynamika jest, tego się nie da zatrzymać. Ale naprawdę wolałbym, wolałbym, żeby była sytuacja, że K P wysyła na konkurs Porter Bałtycki swój, nie wiem, do Ilidy Porter, Tychy Porter, czy co, co tam innego. I kurde, zdobywa medal. Ja bym się z tego cieszył. Yy, no ale... No ja nie wiem, ja nie wiem. Tam lecą na pysk im te udziały i generalnie to mnie cieszy, tak? Znaczy cieszy mnie, że mm, dominacja kompanii piwowarskiej się kończy, że dominacja... Ale, ale żenuje mnie, że naprawdę nie mają nic. No, drugi na rynku Żywiec ma e, porter, od zawsze ma porter, ma e, całkiem poprawnego boka, kombinuje coś z tymi nowymi chmielami, kombinuje coś z drożdżami. Owszem, można powiedzieć, oni mają e, browar w Cieszynie, e, czy, czy współpracują z browarem w Cieszynie cały czas, gdzie mogą sobie pozwolić na różne eksperymenty. Okej. Okay. Ale browar e, Okocim, czy tam Carlsberg Polska, mają porter bałtycki. No, kombinują coś z tą serią, to jest trochę, to jest takie nieporadne też czasami ta seria, te, ten, no ale mają tą pszenicę, prawdziwą pszenicę, a nie kurczę lagera pszenicznego, e, tak jak K P. Mają, e, no, no, coś tam się dzieje, tak? Te sezonowe piwa, no lepiej lub gorzej, no ale coś próbują, no. A ci nic, nic. Wypuszczają po raz kolejny puszkę z Lechem i że im się tak zameczek jakby rozpinał, no. No przecież to, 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 no to ręce opadają, no.
Nie wiem, nie wiem, czy doczekamy czasu, że, że K P wypuści piwo, o którym będzie można powiedzieć, jest to solidne, porządne piwo. No mówię, to, to książęce ciemne, łagodne, no to jest w kategoriach e, takie czeskie tmawe, tak? E, ale, ale popatrzcie nawet na importy. Żywiec z importów ma Paulanera, ma y, tego, y, Affligema, y, co oni tam jeszcze mieli? Y, ten Carlsberg ma, y, jak się tam nazywają? Grimbergena, yy, coś, coś tam jest innego. K P ma co? Grolscha, Pilsnera i Peroni. No przecież to jest śmiech na sali, no. Nie wiem, nie wiem, nie widzę dla nich nadziei, nie widzę dla nich nadziei. No ale t- także ja wam życzę, żebyście naprawdę, no, zacznijcie warzyć piwo, bo czasy, kiedy można było wszystko zrobić tylko i wyłącznie marketingiem, zmienimy etykietkę, e, zrobimy kampanię reklamową, dodamy flagi, się skończyły. Skończyło się to. To też trzeba robić, jeżeli chcecie sprzedawać miliony hekto, ale wypadałoby mieć dobre piwo, bo to wygląda trochę tak, jakby oni w ogóle nie mieli wpływu na to, co, co się warzy. Tak jakby oni mieli piwo już zakontraktowane na dziesięć lat do przodu w jakiejś firmie, muszą je odbierać, tylko mogą kombinować. No może zmieńmy opakowanie, butelkę większą, mniejszą, uszko, tutaj czapeczkę mu założymy. No przecież wy macie trzy browary. Podobno w Lechu były innowacje, był, była rozbudowa, żeby były mniejsze tanki. No nie wierzę, że nic nie można zrobić. Nie wierzę, że nie mają, nie mają ludzi, którzy są myślący. A jak nie mają, znaczy znają, znający się na piwie. A jak nie mają, to kurczę, sobie się skontaktujcie z kimś. Yy, są ludzie, którzy, którzy są na rynku, kumają bazę, współpracują albo współpracowali kiedyś z K P i mogliby wam pomóc. Bo, bo to naprawdę jest sytuacja jest żenująca po prostu, no. Yy... Wszystkiego dobrego wam życzę, yy, prawda, w tym trudnym czasie. No nie wiem. Nie, nie, nie wiem, jak to podsumować. Nie wiem, jak to podsumować. Mam nadzieję, że... Do... O, tak, tak powiem. Życzyłbym sobie, żebym mógł kiedyś powiedzieć, że o, kompania piwowarska wreszcie uwarzyła fajne piwo. Może to niech, niech to będzie życzenie na dwa tysiące szesnasty rok. Cześć.